Powstanie niepodległego państwa polskiego po latach zaborów nie było wyłącznie wynikiem korzystnych dla Polaków zmian na mapie Europy. Było to przede wszystkim, był to przede wszystkim efekt działań i postaw naszych przodków, którzy swą polskość zachowali przez lata niewoli. Był to efekt ich umiejętności zorganizowania się i woli działania na rzecz niepodległości. Z szacunkiem i podziwem przypominamy dziś, dziś działalność organizacji i związków patriotycznych działających podczas zaboru, ponieważ to ich szereg delegat na paryską konferencję pokojową, naczelnik państwa Józef Piłsudski oraz przywódca obozu narodowego Roman Dmowski. Byli ludźmi o odmiennym stosunku do religii, organizacji społecznych. Wielki zaszczyt zainaugurować dzisiejszą uroczystą sesję Rady Powiatu Nowosolskiego i Rady Miasta Nowa Sól, obchodzony w tym roku po raz pierwszy w naszym mieście Tydzień Patriotyzmu. Jest to wielkie przedsięwzięcie z udziałem kilkudziesięciu, organiz- kilkudziesięciu organizacji i stowarzyszeń społecznych, a jego celem jest zaangażowanie wszystkich mieszkańców naszej małej ojczyzny w świętowanie niepodległości. Będzie to czas refleksji, ale także radości i zabawy. Będzie tanecznie, muzycznie i sportowo. Od dziś do szesnastego listopada w naszym mieście będą się odbywać uroczystości, koncerty i imprezy sportowe.